Tu avais envoyé combien? Quatre dans ma il y avait deux qui étaient gâtés. Hein? Oui, justement, moi, nous, on se posait même la question. N'importe quel mot. Non, c'est pas moi. Il chose non seulement.
Na koniec zatrzymajmy się w domu mojego przewodnika. Jest to dom ludzi dobrze tutaj sytuowanych. Znajduje się ona w samym centrum byłej wyspy Tambo, przy ruchliwej ulicy. Podwórze jest obszerne, utwardzone i ogrodzone wysokim murem.
Tyłu, tak? Z tyłu też nasi. Ale ten mur, matka ze względu na ślub, matka tu.
Nikt z zewnątrz nie dojrzy, co się tutaj dzieje. Fundamenty domu porośnięte są zielonymi glonami, które w porze deszczowej znajdują na nich wspaniałe warunki rozwoju. Przed wejściem do domu duża blaszana markiza wsparta na czterech słupkach chroni mieszkańców zarówno przed skwarem letniego słońca, jak i ulewami pory deszczowej.
To moja matka to im dała.
Po obu stronach rozmieszczone są ławki.
Co ci dała? Dała tym ludziom część.
Jest to doskonałe miejsce na wypoczynek i do wykonywania wszelkich prac domowych, szczególnie do gotowania i prania. W dali przywiązana sznurem do muru owca z jagnięciem. Jako pokarm służą liściaste gałęzie przypominające fikusa. Właśnie nadeszły domokrążczynie handlujące rybami. Ryby są starannie wybierane. Będzie smaczny obiad. Po raz pierwszy w życiu przekraczam dom afrykańskiej rodziny. Idziemy do pokoju gościnnego, w którym jest prawie zupełnie ciemno. Wszystkie okna są zasłonięte. Właśnie proszą na obiad, ale wcześniej trzeba umyć ręce.
Pyta, czy my znamy coś takiego w Polsce.
To? Tak, to się czajnik nazywa.
Mówię, czajnik, no.
Z czajnika polewają wodą. Ręce muszą być czyste do jedzenia.
No, mesa ona lepsza. No to dobra, może zostać, tak.
Stół pokryty jest białą z kolorowymi wzorami serwetą. Ustawiony jest w wąskim i jasnym krużganku. Wszystkie kubki i talerze odwrócone są do góry dnem.
Co jeszcze? Może szus tam trzeba dodać. Czekaj. A manio, pan proszę.
To proste i praktyczne zabezpieczenie przeciwko muchom.
Wokół stołu zasiadła cała rodzina. Na stole dymiąca brytwanna i duży zielony garnek. Wszyscy z zaciekawieniem i cierpliwością zaglądali, co w nich jest. Usman zdejmuje pokrywkę z brytwanny i powoli wylicza ugotowane smakołyki. Ziemniaki, maniok, bataty, marchew i inne warzywa. Między warzywami dostrzega rybę. O, ryba, podkreślił Usman.
To jest nieznane. To jest gombo. Nie. To jest gombo. On jest, żeby prześlisko taki inny bardzo. Żeby, bo jeżeli ryż będzie...
Mach, matka Usmana, była nauczycielką w szkole średniej. Los ojczystego kraju nie jest dla niej obojętny. Z zainteresowaniem wypytuje się o ocenę kraju. Następnie przedstawia swój pogląd, w jaki sposób kraj może się pomyślnie rozwijać.
Dlaczego ona... C'est pourquoi lui voyage aussi.
Dziękujemy Mach za posiłek i gościnę.
Là-bas.
Les gens, les femmes qui ont mon âge.